Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie. Z tej strony Przemek ze szkoły Green Hornet School. Dzisiaj przedstawię Wam różnicę między czasem Past Simple, czyli czasem przeszłym prostym dokonanym, a czasem Present Perfect, czyli czasem doteraźniejszym. Czas Past Simple używamy, gdy mówimy o czymś, co się wydarzyło, zakończyło i już na to wpływu nie mamy. Natomiast czas Present Perfect, on wyraża tutaj stan albo czynność, która zaczęła się w przeszłości i trwa do chwili obecnej, albo coś się wydarzyło lub nie w przeszłości, lecz widzimy tego skutek w teraźniejszości. Przykładowe zdanie. I went to school yesterday, czyli ja poszedłem do szkoły wczoraj. Mówimy tutaj o przeszłości, prawda? Ja poszedłem do tej szkoły. Gdzie ja się znajduję obecnie? To zdanie nam tego nie mówi. Jest to zdanie w past simple. Natomiast jeżeli byśmy takie zdanie I have been at school since 10 a.m., czyli ja jestem w szkole od 10 rano, to tutaj mamy doteraźniejszość. Ja poszedłem do szkoły i od tej 10 rano ja w tej szkole się znajduję, tak? Czyli wiemy, gdzie ja teraz jestem. Inne zdanie. She bought a bike. Ona zakupiła rower. Ona kupiła ten rowerek w przeszłości, prawda? Natomiast czy ona dalej ten ma rowerek? To zdanie nam tego nie mówi. Ale jeżeli mielibyśmy zdanie She has bought a bike, prawda? Czyli tutaj mamy w present perfect. Ona kupiła rower i wciąż ten rowerek posiada. Kupiła w przeszłości i na obecną chwilę ten rowerek też posiada. Mamy doteraźniejszość. He washed his hands. On umył swoje rączki, prawda? No i wyobraźmy sobie takiego Bogdanka. Przychodzi na obiad i mówi: mama, umyłeś rączki? Umyłem rączki, prawda? No pokaż. A on ma całe brudne. Ale on nie kłamie, bo on umył te rączki w przeszłości, tylko czy one dalej są czyste, tego to zdanie nam nie mówi. Natomiast jeżeli mielibyśmy zdanie he has washed his hands, prawda? Czyli on umył swoje ręce i wciąż te rączki ma czyste, Bogdanek pokazuje, no tutaj mamy doteraźniejszość. To jest właśnie ten present perfect. I was the tallest in my class. Ja byłem najwyższy w swojej klasie, prawda? Czy ja dalej jestem najwyższy? Tego to zdanie nam nie mówi. Może tak, może nie, ale tu nie mamy tej informacji. Jest to past simple. Natomiast takie zdanie I've been the tallest in my class. Ja jestem najwyższy w mojej klasie od jakiegoś czasu. Kiedyś stałem się najwyższy i ja wciąż jestem najwyższy. Mamy do teraźniejszość, czyli present perfect. We play football in the morning, czyli my graliśmy w piłkę nożną z rana. Co my robimy teraz? Nie wiadomo. To zdanie nam tego nie mówi. Może dalej gramy, może nie, ale z tego zdania nie możemy tego wywnioskować. Natomiast jeżeli zaczęlibyśmy grać w piłkę nożną z rana i wciąż gramy, powinniśmy powiedzieć we've been playing football since morning, prawda? Czyli my gramy w piłkę nożną od rana. Zaczęliśmy i wciąż gramy w tą piłkę nożną.
Trudne są to czasy, trudno jest rozróżnić. Dlatego zapraszam Was na naszą stronę internetową. Tam macie kursy gramatyczne. Wybierzcie w zależności, jaki poziom chcecie. Przeróbcie je, przeróbcie te ćwiczonka, zobaczcie odpowiedzi, nauczcie się tego. Ja Wam za dzisiaj ślicznie dziękuję. Trzymajcie się w zdrówku. Cześć.